No.
Niemniej jednak ja uważam, że cały świat trochę świruje na punkcie tego, żebyśmy jak najmniej czasu spędzali przed ekranami, a z drugiej strony powinniśmy jak najwięcej tworzyć, żeby się uwolnić z tak zwanego Matrixa też. Więc zasada, którą powinno się wprowadzić, to jest więcej tworzyć, mniej konsumować.
A oczywiście, to na pewno.
Bo też są rodzice, którzy zupełnie odcinają albo próbują odciąć swoje dzieci od tego świata wirtualnego. Ja uważam, że w dłuższej perspektywie to nie musi dobrze wpłynąć na życie zawodowe tego dziecka.
Tak,
Czy w ogóle, bo to tworzysz bańkę pewną.
Czy w ogóle? Bo inni wtedy się rozwijają i mogą wyprzedzić, nie?
ja też się z tym zgadzam. Swego czasu mieliśmy okazję przetestować tablice interaktywne w szkole, w której nauczyciele też mają podejście takie, że nie należy zabraniać tak twardo jak w wielu szkołach.
Mhm.
Jest po prostu koniec. Jak użyjesz telefonu na lekcji, to konfiskata i od razu rodzice odbierają. Tylko odwrotnie, że po prostu uczniowie mają wykorzystywać dany sprzęt i sami z siebie mają wiedzieć, że to jest w tym momencie dobre dla nich, a w tym momencie nie jest.